Hej, cześć, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Witam wszystkich serdecznie. Oto i nasz pierwszy turniej. Pierwszy finał turnieju Setny EmStarcraft. Naszymi finalistami są Andix, zielony protoss przeciwko Shrinkowi, żółtemu Protosowi. Mapa to Xel Naga Taverns, Caverns, nie Taverns, jak ja to zawsze mówię. I no cóż, zobaczymy, jak to będzie. Pierwszy mecz jest to nagrywane w 100% na żywo. Oni teraz grają dokładnie w tej chwili, jak ja komentuję i nie wiem, jak to będzie, czy to nie będą jakieś dzikie dźwięki odchodziły, bo nigdy u mnie nie wiadomo w domu, co się stanie, czy kot nie wskoczy na firankę, czy nie pogryzie jakiegoś psa. Shrink wygrał chyba to 3 mecze już, czy 4. Andix <laughs> musiał, co ciekawe, powtórzyć swój mecz półfinałowy, bo doszło do remisu. Była to bardzo ciężka walka Command Center kontra Immortal i Zealot. Jeszcze tego nie widziałem. No i skończyło się tym, że odleciał sobie Command Center, nic nie można było zrobić i potrzebny był remis. Zastanawiam się, jak te osoby to rozegrają. Nie widziałem wcześniej żadnej ich meczu, ale tu widzę mały błąd, że z strony Shrinka nie zauważył tego, że źle umieścił te proby, a jakbym z chęcią mu o tym powiedział, ale oj, to jest duży błąd, nie mały wręcz. Ciekawe, czy się zorientuje zaraz, czy też nie, co tutaj najlepszego zrobił. <laughs> Chyba się nie zorientuje, taka fajna linia była, już w tym momencie się zorientował, ale niestety był w plecy przez minutę, 200 minerałów w plecy to jest bardzo dużo. Czy da radę to nadrobić? No cóż, zobaczymy. Jego przeciwnik stawia już drugiego gatewaya, może to będzie i szybki wyrzut Zelota, no może jakiś haras na początku albo szybciutki push. Wszystko do zobaczenia. Ten probe jak najbardziej powinien być na środku przy Xel'Naga Tower. O i właśnie się, jakby zupełnie mnie słyszał, ja mam nadzieję, że nikt tego nie słyszy. Oprócz osób, które teraz oglądają, tak gadam dużo głupot. Kiedyś bym zrobił pauzę, jakoś to pierwsze 3 minuty i zaczął od nowa komentować. Mamy gaz, mamy Cybernetic Core wcześniejsze niż ten Gateway. Widzę, że tutaj Probe bardzo mądrze za tymi krzaczkami sprawdza, co się dzieje. Zelocik troszeczkę poganiał tego biednego probe'a. Mam nadzieję, że... Wiem, że dźwięk na pewno ustawiłem trochę ciszej, bo nie mam możliwości sprawdzania, jak to się nagrywa w tym momencie, więc dźwięk jest ciszej w porównaniu do tego, co normalnie nagrywam. Mam nadzieję, że mój głos będzie lepiej słyszalny. Widzę tutaj leciutki lag się pojawia. No cóż, jeżeli będzie jakiś problem, to ja najwidoczniej będę musiał wyjść. Mam nadzieję, że to nie jest z mojej strony. Shrink robi tutaj wall-ina, coś, za czym ja osobiście nie przepadam, chyba że będzie szedł po prostu w jakieś jednostki powietrzne. Z jednej strony musiał zrobić tego wall-ina, bo był w plecy z ekonomią przez tą jedną chwilę.
Nie miał żadnej armii. No cóż, to był duży, bo nie armii, a nie miał dochodu. Widzieliście, 5 probów stało grzecznie i czekało w kolejce po zasiłek, po kuroniówkę i dopiero w którymś momencie zebrali się za robotę i zaczęli zbierać te minerały. Natomiast Andix, widzicie, produkuje zeloty, namiętnie jest jeden stalker i to jest po części coś, nie powinno się tak do końca według mnie tak otwierać Protosem przeciwko Protosowi, bo gdyby Shrink wybudował dwa stalkery i wcześniej przesłał tej przeciwnikowi, to by te zeloty mógł ładnie, pięknie wykajtować i byłoby po zabawie. Cóż, ciągle coś się tutaj leciutko przycina. Shrink próbuje postawić pylona, przerzucać tutaj swoje jednostki, niestety zostało to odkryte i zaraz ten pylon padnie. Mój framerate też pada, przerzutka dwóch zelotów. Nie wiem, czy to ma jakiś wielki sens. Trzech, no może się uda dobrze teraz na jedną osobę, na jedną jednostkę skontaktował, zespolił się, co ja gadam. Na jedną jednostkę, tą jedną atakował jednostkę, jednak jest w plecy. To było dosyć niebezpieczne ta wrzutka. Dużo zelotów, musi uważać Shrink, żeby nie pójść w 100% w zeloty, bo to będzie istna tragedia. Ma mało gazu, czy wrzucił jakiegoś? Nie, nie dał żadnego stalkera. No cóż, to jest błąd. Same zeloty nie poradzą sobie ze stalkerami. Zobaczcie, wielkość armii no jest w tym momencie niby taka sama, ale i teraz będzie pierwsze starcie Shrink według mnie. O, widzę, że ktoś tutaj pisze. Zaraz będę musiał odpisać. Andix powinien ładnie, pięknie go teraz kajtować do tyłu, ciut dalsze to powinno być. I teraz atak powinien to wygrać, ale Shrink bardzo ładnie w tym momencie się skupia na nim. Przydałby się w tym, tu by się przydał jak najbardziej jeden, o Boże, jeden, zapominam się, jest sentry, jeden sentry by się przydał, żeby zablokować tę armię, żeby nie mogła wbiec. Pięknie Andix gania Shrinka, kajtuje go jak tylko chce. I jak to się rozegra? No kurczę, traci dużo jednostek, Shrink nie jest w stanie w tym momencie wsparcia wysłać. On w tym momencie nawet zrobił, jak to dokładnie powiedziałem. Ganiają się tutaj chłopaki troszeczkę, no doszło wsparcie ze strony Andixa, jednak Shrink bardzo mądrze wie, że nic tutaj nie po wielkiego nie zdziała, próbuje powstrzymać ekonomię swojego przeciwnika. I tak, na 100% mam jakiegoś laga, jestem tego nawet więcej niż pewien. Udało się obronić Andixowi ten atak Shrinka, jak bardzo dobrze to rozegrał. I spójrzmy w tym momencie na ekonomię. Mimo że Andix był w plecy, bo przez te 5 dronów nic nie robiło, udało mu się wyjść z tej sytuacji. W tym momencie bardzo mądrze zapewne zbiera minerały na ekspansję.
I chyba moja dziewczyna za mną z tyłu siedzi i się troszeczkę śmieje ze mnie, jeśli się nie mylę, tak? Śmieje się tak, troszeczkę się śmieje razem z kotem, że ja siedzę i gadam do mikrofonu, oglądając grę, no ale ona też lubi grać i może mi wybaczy to. Właśnie zakaszlała, tak, to ona wydaje te dźwięki. <laughs> Shrink będzie chciał zabezpieczyć swoją ekspansję. To, co jest mu potrzebne w tym momencie, to nie kolejny gateway, a według mnie Cybernetic Core, nie Cybernetic Core, Robotic Facility i jakiś Immortal jak najbardziej by się przydał. To jest, jeżeli uda mu się utrzymać ten Nexus, będzie to się bardzo opłacało, ale jest ryzyko. Ładnie, pięknie ustawił te dwa force fieldy, Zeloty teraz dobiegają tutaj do przeciwnika. Czy to jest wystarczająca armia, żeby się jej pozbyć? Nie wiem, no ale jakby nie patrzeć, Shrink może wezwać posiłki w tym momencie. Dajmy na to H, żebyście dokładnie wiedzieli, co się dzieje. Andix jednak postanowił się wycofać, bo przeczuwa, że nie da rady się utrzymać. Nie da rady zatrzymać. Ja teraz muszę szybciutko odpowiedzieć. Przepraszam was za ten błąd, po prostu był drabinka w przegranych. Jeżeli się nie mylę, z DB gra. Tak, małe problemy techniczne w tym momencie, no ale zdarza się podczas pierwszego finału. On nie wie, że ja komentuję, powinienem po prostu mieć jakiegoś zastępcę. Możliwe, że kogoś się uda mi zwerbować na następny raz. A już wiadomo. Ja już zapiszę. Niestety nie ma możliwości włączenia pauzy i nic tutaj robić więcej, więc duża ilość stalkerów. Nie widzę żadnych upgrade'ów na razie ani z jednej, ani z drugiej strony. Bardzo mądrze Andix odpowiada na te stalkery. Jest Robotic Facility, tak, serio w 100%. Nie mogę teraz pisać, jakby nie patrzeć. Ajaj, nie mogę teraz pisać, ale piszę. Sprawdźmy na wielkość armii, jest bardzo podobna, jednostki stracone też, minerały też prawie, że takie same. No, Cóż, ta gra może pójść w dwie strony. Może pójść w stronę, że wygra Andix i może pójść w stronę, że wygra Shrink. No może nie będziemy mieli zapewne sytuacji, że będzie remis, bo jakaś jednostka poleci sobie daleko budynek. No ale <laughs> ciekawa akcja. Teraz mamy dużą bitwę, ten Immortal musi być jak najszybciej zdjęty. Dobry w tym momencie force field, ale nie jestem w 100%, czy był potrzebny z tego względu, że nie było żadnych jednostek, które mogły tutaj przeatakować, a dałoby się bez problemu przykajtować je. Akcja na minutę, widzicie, jest około 60-70, to i tak nie jest najgorzej. Teraz do stówy dochodzi. Ten force field niekoniecznie był tak bardzo potrzebny, bo nie wydawało mi się, żeby Andix chciał uciec gdziekolwiek. Andix, Andix, Andix. Powtarzam się wielokrotnie, miałem tego nie robić, ale jestem troszeczkę poddenerwowany tym, co się dzieje. Jest to pierwszy raz komentuję, jakby nie patrzeć, coś się w 100% na żywca, że za chwilę to będzie na kanale. I coś tam się mi dzieje niechcąco. Dobra, co jak widzicie, jak tak jest, tak się na żywo nagrywa, jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Jak widzicie, nie ma nikogo, kto by więcej oglądał ten mecz oprócz mnie, z tego względu, że po prostu był lag dla jednej ze stron. Ten Immortal niestety padnie, duża przewaga w tym momencie Shrinka. Jeżeli uda mu się wbiec w te proby, to będzie po zabawie. Niepotrzebnie Andix tu w środku pola próbował walczyć. W tym momencie miał się jakiś kot u mnie. Wydaje mi się, że powinien to wygrać Andix. Troszeczkę niepotrzebnie tak tą armię dzielił. Powinien po prostu był się schować tutaj, zabunkrować, używając sentry, używając force fielda i próbować coś wykombinować. W tym momencie Shrink rozwala ekspansję, przedostaje się całą swoją armię do środka i wydaje mi się, że wygrana będzie 1-0 dla Shrinka. Następna mapa nie wiem jaka będzie, bo będzie wybierał ją Andix, chyba że uda mu się jeszcze jakoś wybrnąć z tej sytuacji, ale to wtedy Shrink wybiera. Nie wydaje mi się jednak, żeby dał radę to zrobić i Shrink powinien to wygrać. Idzie jeszcze jakiś, będzie chciał wyskoczyć jakiś Immortal, nie poddaje się Andix, to jest bardzo ważne, żeby się nie poddawać. Ten jeden Zelot walczy bardzo twardo, reszta nawet na niego nie zwraca uwagi, no ale niestety nie da sobie już rady Shrink w tym momencie. Jeden błąd, jaki zrobił Andix, to właśnie tutaj brał udział w tej walce. Powinien się wcześniej wycofać. Piękny force field zablokował tutaj w 100% przeciwnika. Andix już nie da nic w tym momencie zrobić. Lekko się jeszcze te proby poszły bardzo oddzielnie atakować, jak już mówiłem, jak chyba świnka morska na Pitbulla, no i Andix przegra zapewne. Chociaż widzę, tu jest jeszcze ukryty Nexus, jest Ninja Expo. Jeszcze będzie próbował coś zrobić, coś przykombinować, może jakiegoś Carriera Rusha <laughs> albo kolosy. <laughs> No cóż, zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj panowie sobie grzecznie, ładnie rozmawiają. O, jest. Tu jest kolos. No tak, niestety Andix pada, zapewne będzie chciał zrobić tą małą niespodziankę, że ma tego Nexusa. Te dwa Stalkery jak najbardziej chcą się utrzymać i zrobić coś pożytecznego ze sobą. I teraz Shrink się zastanawia, gdzie jest ten Nexus i będzie chodził, ganiał. Zastanawiam się, czy podzieli swoją armię. Nie, nie podzielił. Czy po prostu czy podzieli i zacznie szukać, czy będzie całą tak chodzić i to jeszcze troszeczkę, troszeczkę potrwa. Nie mam niestety możliwości przyspieszenia tego. No panowie, szybciej, szybciej, bo ja nie mogę dzielić meczy. Jeżeli to już trwa, to trwa 18 minut, ja za sekundę będę musiał to przerwać, bo nie będę chciał tego dzielić. Na mój gust wygrał w tym momencie Shrink. Z tego co patrzę, tak więc <laughs> cześć, żegna Was Emil z kanału EmStarcraft i jest good game, good game, bardzo miło, no i jest po zabawie. Gra numer 1 skończona, idziemy grać dalej.